Dobra, kochani, to teraz tak. Tu mamy na granicy truskawek i wyściółkowanej grządki pora. To Wam przed chwilą pokazywałam. A teraz chcę dosadzić tutaj cebulki, która jest tutaj w okolicach naszych, nazywa to się cebulka kieszkowa. Na czym polega pic? Aha. Na czym polega pic? To są malutkie cebuleczki. O, troszkę większe niż dymki do wsadzenia. I nie wiem, skąd pochodzi ta cebula. Chyba z Holandii przywieźli goście kiedyś naszej sąsiadce tutaj. I to jest cebulka, jak ją wsadzimy, dlatego kieszkowa, bo z jednej cebulki będzie 10, 15, w zależności od tego, ona się rozkrzewi. W zależności od tego, jakie będzie miała dobre warunki, tak? Ona jest bardzo fajna, bardzo smaczna, dosyć ostra i daje dużo szczypioru. Dlatego ją sadzimy co roku, bo po prostu ją lubimy, tak? I co? I jak wykopujemy ją na jesień, to jest cała grupka, powiedzmy, o, mamy tak złączone tutaj kilkanaście cebulek. O, tak są połączone. Rozdzielamy je, o tak jak tu widzicie, jeszcze się nie rozdzielone zostały na jesień. Rozdzielamy je i mamy cebuleczki do zużycia. Te większe zawsze zużywamy po prostu do jedzenia, a mniejsze suszymy i zostawiamy do posadzenia na wiosnę, co będę w tym momencie czynić właśnie. Odsuwam, rozsuwam ściółkę tylko na tyle, żeby leciutko umieścić cebulkę w ściółce i od razu ją tą ściółką przykrywam. Zobaczcie, tu tylko koniuszek mi wystaje, tak? Ona tam już ma korzeń w ziemi, koniuszek wystaje, więc szczypiorek będzie rósł i ona będzie się rozrastała na boczki. Kieszkową, tak zwaną kieszkową cebulkę. Nie wiem, jaką ma prawidłową nazwę, u nas ona tak się nazywa. Tak ją nazwaliśmy. Rozsuwam znowu gdzieś w odległości 15 cm, tak? Następny dołeczek robię, niewielki, żeby nie mieszać ziemi ze ściółką. Znowu umieszczam w nim tak na pół centymetra, żeby dobrze osadzić czubek cebuli w w gruncie i przysypuję, bo cebula ma to do siebie, że wystarczy, jak wystaje malutki koniuszek. Przysypuję dlaczego? Dlatego, żeby wilgoć utrzymywała ściółka i dlatego i tylko na tyle, żeby tu już szczypiorek sobie spokojnie wyrośnie. I znowu gdzieś około 15 cm dalej rozchylam, rozchylam, rozchylam. Jest ziemia, bo tu jeszcze mam bardzo, bardzo nie za grubą warstwę ściółki. Umieszczam cebulkę w ziemi i ją obsypuję tymi trocinami, które są na wierzchu. Wystaje ogonek, wystaje, a tu nam zielsko nie będzie rosło. I następne. O, rozchylam, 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 rozchylam. Jest ziemia. Biorę następną cebulkę, umieszczam w dołeczku i przysypuję trocinami. Ona korzonki będzie do ziemi puszczać, a tutaj nic jej koło niej już nie urośnie, bo mamy ściółkę. No i ściółka będzie nam trzymała wilgoć. Myślę, że to będzie całkiem sensowne. Przerwę teraz filmowanie, bo jedną ręką sadzić jest bardzo niewygodnie. A muszę to zrobić. No i zobaczcie, tego nie widać, bo niestety cebulka jest bardzo, bardzo podobna w odcieniu do ściółki, na jakiej rośnie. Tu jest koniuszek, wystaje, tu koniuszek wystaje, tu koniuszek wystaje. No z takiej garści mi tam pół kilograma tej cebulki było, no to dwa rządki cebulki posadziłam. Oddzieliłam ją od reszty, zaznaczyłam po prostu od reszty jeszcze nieobsianej działki, bo ona póki nie wypuści szczypioru, to nie będzie wiadomo, gdzie jest ta kieszkowa cebulka. Więc położyłam dwie deski, żeby było wiadomo, gdzie podlewać, ewentualnie w razie wielkiej, wielkiej suszy. Tak? Na razie pogoda sprzyjająca do obsiewania, do obsadzania, bo kropi deszczyk, więc ona sobie tutaj wilgoci, ta cebulka szybko złapie i mam nadzieję, że szybko zacznie wypuszczać szczypiory do jajecznicy.